Witamy Was na pierwszym vlogu z edycji wielkanocnej. Dzisiaj posprawdzamy, co gracze robią na starcie, potepamy się. Zobaczymy, jakim przebiega start, start serwera. Jest tutaj Olaf z nami i Wylot, który Wam opowie o konkursie.
Witam.
Jeśli chcielibyście zgarnąć sobie rangę bądź case'y, to zostawcie nick w komentarzu, no i oczywiście co tam sobie chcecie, czy rangę, czy case'y. I napiszcie tag gildii, jaką mamy ocenić w następnym odcinku. No i zapomniałem o najważniejszym, zostawcie lajka oraz subskrypcję pod tym filmem, nie? Także miłego oglądania.
To się możemy tepnąć do pierwszej osoby z topki. Raven. Zobaczmy, co robi. On akurat na kreta wbija chyba. Już po krecie.
Czy pokresie?
Chyba po.
Chyba tak.
Się spóźniliśmy. Wiatrówka jest. Znaczy tu się nic nie dzieje, tutaj chłopaki już zabili na krecie.
Ktoś na... Możemy zobaczyć do top dwa, co tam się dzieje.
Tepnijmy się do top dwa.
Yy.
On się tepa na... A nie, myślę, że się tepa, bo w miejscu stał.
Nie. Stoją w miejscu. We dwóch sobie biegają. Mm.
To kolejne osoby się podawajmy. Tepa się, ktoś coś będzie robił.
Ten. Next.
O, tepnij się do mnie.
O, tutaj gościu biega po tunelach, ale chyba tylko też tak sobie po prostu biega.
No dobra.
Czy coś jednak znalazł? Nie, tak po prostu sobie biega.
Sobie chłopaki bazę robią, enchant szykują. Chłopaki na gildię zbierają.
Tutaj ziomek też
Jakaś nie za duża ekipa. Dobrze, dobrze.
Dobrze robią chłopaki.
Zabił.
na górze czyściutko, nic im nie zagraża.
Warto zaznaczyć.
Dobra, tepnę się dalej. Powitanie. Powitanie.
Tepnij się, tepnij się, tepnij, tepnij, tepnij.
T P, wydech, tepam się.
Biją jakiś kret.
O, akurat zabił, jak się tepnąłem.
O. Spóźniłeś się trochę.
<laughs> Ale tutaj kolejny jest, ale to chyba nie jest od nich.
Od nich jest.
Od nich? Tych dwóch?
Tu czekają czegoś, no. No, no, no.
Może i tak. No jak zwykle w pierwszy dzień to większość tutaj osób będzie kopało, no i też zabijało się.
O, itemki. To jest gildia.
O kurde, co to za gildia jest?
To gildia plany. Gildia plan.
Tutaj kurde, <laughs> ile tych stoniarek. Ale i tak nikt nie kopie w sumie.
Ten swoje miejsce ma.
Ale chyba będą wychodzić do góry powoli. Czy po prostu jeden się do góry skopuje? A nie, on kobluje tunele. Kreta musieli chyba dostać, tak mi się wydaje, że koblują. Tutaj? O, no.
Mamy kret na krecie.
No.
Ja, Rary chciał się wybijać na kreta, ale zwątpił, przestraszył się. Potężny tiktoker.
No tro, tro, trochę, trochę się spóźnił. No zostało trzech na polu bitwy.
Patrz, może się wbił, bo patologa tepnął.
Nie, już jest po krecie chyba.
Nie robił. Bo on tepnął ziomeczków.
Albo jednak nie?
Wklejają się.
No, jednak jest powrót.
Będą schodzić chyba.
One wracają.
I wbili się.
Teraz Gildia B S Q będzie uciekać.
Ale czy tutaj ktoś jeszcze jest? Dwie osoby chyba.
Nie, B S Q też uciekło.
Nie ma nikogo, uciekli.
Tutaj chyba kogoś goni Rary, czy nie? Nie.
Goni, goni presję.
Tak?
No.
Złapał go.
A jest, mago w lawie.
Nogi zrobił.
No raczej, no.
Zabił.
No i...
Dobra. Musimy tepać się dalej.
Ej, tutaj się będą chyba... Czwórka się będzie wbijać w, w jakąś gildię. Bo patrzą przez liście na nich, ile ich jest. Możecie się tepnąć do mnie.
Raz, raz, tak,
No, tu się coś szykuje, ale chyba wykryli.
Tak, dwójka już się do nich wkupuje. Oj, dwójkę zapali. Pol dwójka polizał. Tu jest kolejny.
Lot. I dwóch jest.
No chyba trzy, trzy N B A też.
Oj, ale orzeł tu. To chyba zginie. Nie, jeszcze zabił.
O, jeszcze zabił.
Chłopaki sami siebie biją. Fera w klanie.
Ale ciekawe jest to, że tutaj jeszcze kopią inni. Na dole, a oni się biją.
Prób- próbują obronić bazę.
Tutaj jeden ucieka.
Nie zginął.
N B A też zginął.
Wąsko się wbił, zabił.
No, u mnie się coś dzieje. Jest jakiś trap.
Mam się do ciebie. Dziewięć. O, akurat zabili.
No, ale jeszcze, jeszcze się biją.
O.
No, jeden uciekł. Ale no, trap taki, że się nie da przeżyć.
A tutaj, tutaj jeszcze jeden chyba był.
E, wytepał się, wiesz?
O, okej.
Na dole jeszcze jest ktoś.
A, tu jest taki z guzikami.
Na dole tego trapa. Tak, tak, tak. I na dole masz enchant jeszcze. No, żeby przeżyć w takim, to, no, to, to by było wyzwanie.
Nie, w sumie perła może uratować.
No, ale ciężko parę na starcie.
No ciężko, ciężko. Tutaj kogoś mają na górze, mają kogoś.
No, ktoś właśnie wpadł do tego trapa.
Tak?
No, poleciał i zginął.
Tutaj na górze się biją.
No, to jest jeszcze gej robiony.
Dobry lot. Myślę, że go złapią.
Mogą mieć ciężko.
No, i jeden z nich wpadł właśnie do cave'a, więc...
Może. <laughs>
Czyżby? Nie, myślałem, że się będzie bił do końca.
Gościu bez klaty wyszedł.
On chyba właśnie bejtuje na tego trapa. Bo on przed chwilą właśnie zabijał.
Przewagę ma, bo zapalniczkę ma.
No, Tirowerz jest bez refów.
Chyba kolega z nickiem na i też, też nie ma refili.
No. Odpuścili sobie, ale ten jego kolega dalej żyje. I teraz gonią tego trapera bez klaty.
Tepnij się do mnie.
Tepam się. Mhm.
Ale to chyba zły pomysł jednak się wbijanie samemu w całą gildię.
<laughs>
Zobaczymy, czy ucieknie, czy nie.
Oj.
Nie.
Oj, to amator.
No i niestety.
Jeszcze polizał.
No, niefortunna sytuacja tak zwana.
Ale no nic dziwnego, tak.
Nie, tutaj chyba została sama gildia, już nikogo więcej w oddali nie widzę. Tutaj, a i tutaj kopią. Sama gildia chyba. Dobra. Zobaczę, coś się tutaj dzieje. O. Tutaj na górze biegają. On tutaj gościu zrobił kreta przed chwilą. Nie zdążyłem.
To późno.
A ja dostałem bana.
Trary dostał kreta od, od tych, co gonią.
Gdzie oni tutaj są? Na dole gdzieś? W cave'ach?
Dobra, no.
Już wychodzą do góry.
A, tutaj. Ale tutaj jeszcze kogoś gonią. Biją się tutaj, na dole. No, jednak ucieka.
Do konfidenta się tepnijmy, zobaczmy, co konfident robi.
No.
Konfident nic nie robi ciekawego. Możemy go hitnąć. Dobra. Dobra, dobra. Idziemy od niego, bo to śmierdzi.
Tam Conti kretował chyba. Tak mi się wydaje. A już chyba, że już po krecie.
Chciał?
Gdzie on jest?
Już na spawnie.
Aha. No to nieźle. Fixu.
No fixu. O, jest właśnie po krecie albo się enchantuje.
Już właśnie enchantować będzie.
No, przed chwilą właśnie latał po górze.
Co? No.
Dobra, tepnij się do mnie, tu bitka jest.
Tepam się.
Dwa na jeden się biją. Tomek.
No przed main luxem jest ciężkie zadanie uciec. No.
Oj, tyle było.
No i zginął.
Także co, to będzie tyle z odcinku ze startu. Zapraszamy jutro. Jutro będzie się pewnie więcej działo. Jakieś eventy, nie eventy. Będą już gildie. Co? Hello.